Minęły lata, skończona szkoła, wakacji nadchodzi pora. Czy wspomnień czasem przeszłość przywoła? Młodzież do żartów sko- szko- skora. Czas śmignął galopem w szkole, w teczkach, zeszytach, tornistrach niesiemy te trzy lata. Co z nich w głowach zostało? A w oczach? A w sercach co?
Nareszcie! Wiem, wiem, ja też nie mogę uwierzyć, że to już koniec z wstawaniem skoro świt. Koniec z natężaniem naszych biednych, szarych komórek. Koniec z, pytań, z pytaniami, z kartkówkami, z testami i szukaniem nowego alibi w celu uniknięcia w celu uniknięcia odpowiedzi za spóźnienie.
To już przedmieścia gorzki smak. Autobus rusza w krótki rejs. Zdyszana biegnę z żartu w żart, z podróży w podróż, z wiersza w wiersz. I kocham, pragnę, tracę tak, jakby się chwilą stawał rok, jak gdyby świat wymykał mi się z rąk. To, co mam, to radość najpiękniejszych lat. To, co mam, to serce, które jeszcze na wszystko stać. To, co mam, to młodość, której nie potrafię kryć. To wiara, że naprawdę umiem żyć. Umiem żyć. Już jesień lata psów klucz, a w kinach tyle pustych miejsc. Z niedawnych zdarzeń ścieram kurz, robię go lata wątłą siecią. Jestem wiatrem, śpiewam wiatr, jestem łąką, wiatry szłem. Jak Biały jak nieznany płynę cień. To, co mam, to radość najpiękniejszych lat. To, co mam, to serce, które jeszcze na wszystko stać. To, co mam, to młodość, której nie potrafię kryć. To wiara, że naprawdę umiem żyć. Umiem żyć.